Kacper, no przede wszystkim wielkie gratulacje, bo chyba wszyscy bardzo długo się naczekaliśmy na to, co większość z nas podejrzewała, ale dzisiaj o 11 już oficjalnie startujesz w tym roku w Formule 3.
Tak, dziękuję bardzo. W końcu mogliśmy to oficjalnie powiedzieć. Cieszę się, że będę miał przyjemność startować w tej serii. Idziemy krok wyżej. Tak naprawdę pierwsza zmiana w bolidach jednomiejscowych. Do tej pory jeździłem tylko Formułą 4. Jeśli chodzi o cały sezon. Teraz takie już prawdziwe, dobre mistrzostwa są to Mistrzostwa Świata, nie Mistrzostwa Włoch. Także no jest to na pewno duży krok naprzód, duże wyróżnienie i cieszę się, że będę mógł tam startować.
A możesz trochę nam powiedzieć, z czego wynikało to, że tyle czekaliśmy na tą oficjalną informację? No bo wszyscy lubimy znać trochę tej kuchni motorsportowej, no i tak naprawdę większość z nas podejrzewała, że będziesz w F3, zwłaszcza po tym ogłoszeniu w sprawie Akademii Red Bulla.
No szczerze mówiąc, jest to dosyć dużo osób do zgrania, żeby to ogłosić, tak jak dzisiaj ogłaszaliśmy, musiała wiedzieć FIA, F3, MP, Red Bull i my i trzeba było wszystko przygotować. Każdy musiał zatwierdzić mniej więcej ogłoszenie i wszystko wiedzieć, więc no to jest proces, szczególnie, że są to poważne firmy, w których wszystko oczywiście dłużej trochę trwa. Także no, żeby było wszystko dopięte, to trzeba było niestety trochę poczekać, ale tak zazwyczaj jest. Jeszcze nie mamy też wszystkich ogłoszonych FIA F3, mimo że już jestem przekonany, że miejsca są zajęte, więc nie tylko ja się zmagałem z tym problemem. Jest to dosyć popularny problem, że właśnie trzeba czekać na wiele rzeczy, mimo że się już trochę wcześniej wie. Ale no, najważniejsze myślę jest to, że udało się ogłosić i że jedziemy.
A jak ty się odnajdujesz w tej wielkiej machinie? No bo tak jak mówisz, jest MP, Red Bull, FIA F3, więc bardzo duża organizacja i pośrodku tego wszystkiego znalazłeś się ty. Tak naprawdę no jest to dla ciebie swego rodzaju nowość, no bo przechodzisz bardzo duży krok naprzód.
Tak, no jest to z jednej strony dużo osób kręcących się wokół mojej kariery, z drugiej strony też jestem trochę izolowany od tej części właśnie medialnej, kwestii budżetowej i takich rzeczy, które by mnie mogły gdzieś tam rozpraszać. Ja raczej dostaję narzędzia do pracy i pomoc jak od Red Bulla czy MP w przygotowaniu się do sezonu i no jakby skupiałem się na tym poziomie, już po prostu wiedzą, że kierowca jest tylko od jazdy, żebym mógł pokazać swoją szybkość na to, że muszę skupić się tylko na jeździe, więc odsuwają ode mnie raczej te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam mogłyby mnie rozpraszać. Są od tego inne osoby, ja tak naprawdę jestem tylko od jeżdżenia. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, żeby właśnie kierowcy zostawić to, czym się powinien zajmować najlepiej i właśnie to tak wygląda w moim przypadku.
A jeżeli chodzi o to przygotowanie do tego sezonu, tutaj wyraźnie dzielisz MP i Red Bulla. Możesz powiedzieć, jakiego rodzaju wsparcie masz właśnie z jednej strony od Red Bulla, a z drugiej od MP?
No, w MP wygląda to jak w każdym zespole, czyli praca na symulatorze, praca z inżynierami, dane przed i po wyścigach, testach, na pewno analiza dogłębna. Zespół, myślę, działa tak jak większość zespołów w F3, oczywiście trochę inaczej niż w Formule 4, ale generalnie założenia są, myślę, podobne. No a jeśli chodzi o Red Bulla, to wiedza taka teoretyczna, o czym nie wiedziałem wcześniej, szczerze mówiąc, jest tam kładziony duży nacisk właśnie na to, żeby kierowcy wiedzieli, czym się ścigają, jak to wszystko działa, żeby znali pojęcia i tym podobne rzeczy. No i oczywiście symulator, przygotowanie fizyczne, rozpisanie jakiegoś tam planu treningowego, też właśnie analiza, co poszło źle, co poszło dobrze i tym podobne rzeczy. Tak przynajmniej, takie mam przynajmniej informacje, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. No ale wiem, że jestem w rękach profesjonalistów, robią to od parunastu lat. Myślę, że dosyć dobrze, więc o nic się nie muszę martwić.
Takich rzeczy, których się nauczyłeś w Red Bullu, jest jakaś jedna, która cię zaskoczyła, która ci <laughs> zapadła w głowie?
Szczerze mówiąc, dużo <laughs> rzeczy. Na pewno zobaczenie całej fabryki i bycie w Milton Keynes, zobaczenie tego wszystkiego z bliska robi duże wrażenie. Zobaczenie, ile osób pracuje dla dwóch aut, jest niesamowite, więc myślę, że to na pewno mi zapadnie w pamięć, ale oczywiście no wszystko związane z Red Bullem jest czymś więcej, jest to zawsze są to jakieś dodatkowe emocje i coś nowego dla mnie, więc tak naprawdę wszystko, co związane z Red Bullem, jest aktualnie bardzo pożądane i wszystko, co się dzieje w naszej współpracy, jest na pewno bardzo fajne i też korzystne dla mojej kariery.
Miałeś okazję więcej razy porozmawiać z Helmutem Marko?
Osobiście nie, rozmawiałem z nim dwa razy, raz na Zandvoort i raz właśnie po sezonie, żeby dogadać akademię i nie rozmawiałem, ale na pewno w tym sezonie zdarzy mi się dużo razy rozmawiać.
A jakie wrażenie wtedy na tobie zrobił?
Bardzo pozytywne. Myślałem, że będzie bardziej napięta atmosfera. Był to bardzo normalny ludzki kontakt. Ma specyficzne poczucie humoru. To jak to wiele osób właśnie zaznacza. Bardzo przyjemnie mi się rozmawiało, bardzo konkretnie. Lubię ten styl pracy i no, nie ma tam owijania w bawełnę na pewno. Jest dosyć luźna, ale no są też duże wymagania oczywiście. Jest to raczej zero-jedynkowa akademia, ale no na razie jest wszystko w jak najlepszym porządku.
Czujesz, że bardziej musisz zaistnieć w tych strukturach Red Bulla i być lepszy od pozostałych juniorów, czy jednak ta walka wewnątrzzespołowa jest tym twoim najważniejszym zadaniem na ten rok?
To jest dobre pytanie. Myślę, że no oczywiście zespoły się różnią. Jest różny układ sił. Będzie nas paru właśnie w Formule 3. Na pewno będę stawiał sobie za cele, żeby jechać jak najlepiej właśnie w swoim aucie, jakieś swoje tam cele realizować. No ale jeżeli chodzi o taką rywalizację, no to myślę, że największa będzie właśnie wewnątrz zespołu, szczególnie z teamem, który też jest właśnie w Red Bullu. Mimo że jakby taki normalny kontakt mamy, już się poznaliśmy i też wywodzimy się z US Racing, więc mamy sporo wspólnych tematów. To na pewno będzie zacięta walka na torze. Oczywiście z innymi Red Bull, i z innymi juniorami Red Bulla też będzie na pewno mocna walka, natomiast myślę, że będzie gdzieś tam to w granicach rozsądku, nie będzie jakichś nieczystych zagrań i ja przynajmniej wyznaję zasadę, że każdy musi wykazać się na torze i to jest tak naprawdę główny punkt odniesienia. Kto będzie najlepszy, ten pójdzie dalej, kto będzie gdzieś tam odstawać, to najprawdopodobniej pożegna się z akademią, więc w tym sezonie na pewno będę się skupiał przede wszystkim na sobie.
To z drugiej strony, choć to jeszcze nie jest oficjalnie potwierdzone, ale podobnie jak w twoim przypadku, no plotki są już coraz głośniejsze, prawdopodobnie będziemy mieli też drugiego Polaka w Formule 3, Piotrek Wiśnicki. Miejmy nadzieję, że niedługo także ogłosi swoje starty w tym roku. Jak się zapatrujesz na tą walkę, tą między Polakami?
No, bardzo fajnie by było, jakby był Polak na torze, mimo że może się wydać, że tutaj z jednego kraju i gdzieś tam rywalizacja, to osobiście jeździłem z Piotrkiem już we włoskiej Formule 4 w 2021. Zawsze było z kim pogadać, zawsze były przyjazne relacje. Myślę, że żeby się to nie zmieniło w tym sezonie. Nie jest to, osobiście nie mam jakichś tam rywalizacji właśnie wewnątrzkrajowych. Bardziej właśnie teraz na arenie międzynarodowej między teammate'ami czy członkami Akademii Red Bulla. Jeżeli chodzi o Piotrka, to nie czułbym tutaj żadnej presji. Tym bardziej się cieszę. Bym się cieszył, gdyby też był kolejny Polak w F3.
To zmierzając do końca, bo myślę, że pomimo, że to może się wydawać oklepanym pytaniem, to jednak bardzo ważnym. Jakie masz marzenia na ten rok?
No oczywiście marzenie byłoby wygranie całej FIA F3 i nie jest to tylko marzenie, ale też cel. Oczywiście trzeba będzie realistycznie do tego podejść po pierwszych kwalifikacjach. Myślę, że dopiero one pokażą, gdzie jesteśmy.
W poprzednich latach MP było mocne, nie najmocniejsze, ale było mocne. Także no, na pewno mają narzędzia, żeby walczyć o wygrane i podia. Jeszcze nie udało się im zdobyć mistrzostwa, ale te zespoły zdobywające mistrza często się zmieniają w FIA F3, więc może to nadszedł czas właśnie na MP. Mam nadzieję, że tak będzie. Zrobię na pewno wszystko, żeby wygrać. Skupię się na pojedynczych sesjach, pojedynczych wyścigach, żeby zrobić jak najlepszą robotę. Będę miał podobne podejście jak w zeszłym sezonie, bo dla mnie to zadziałało dobrze. Także no, będę, tak jak mówię, skupiał się na sobie, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy.
A 18 zdążysz zorganizować przed sezonem?
Tak jest, no, 18 jest zaplanowana, jest wyjazdowo i przed, i zaraz po 18, ale powinno się udać.
To w takim razie życzymy Ci wszystkiego najlepszego, no i przede wszystkim trzymamy kciuki za wspaniały sezon. Dzięki wielkie, Kacper.
Dzięki bardzo.